Czyli mikrofon.
Mam na imię Błażej i, i jestem w szkole podstawowej czterdzieści osiem i brałem udział w spychaniu robota i teraz będę programował robota. Ja się interesuję bardzo mocno robotami.
Jestem Jan Lenarcik ze szkoły numer czterdzieści osiem imieniem Króla Stefana Batorego w Białymstoku. Brałem udział w zajęciach Lego Sumo, sterowałem robotem i podobało mi się bardzo. Panowie prowadzący byli super, y, dlatego że wszystko wytłumaczyli i dzięki temu wiedziałem, jak sterować robotem. W przyszłości chciałbym być inżynierem.